Kryminał tworzy taki pretekst, prawda, żeby zajrzeć nie tylko tam, gdzie jest ładnie i pachnąco.
No okej, no świat jest skomplikowany, no nie da się czasem po prostu powiedzieć, o ci byli dobrzy, ci byli źli.
Potraficie przemienić tę polską rzeczywistość, żeby ona nabrała jakby takiego dodatkowego cienia, odcienia.
Żeby rozwiązać zagadkę, trzeba zrozumieć miejsce, w którym się jest.
Bo staramy się pisać takie kryminały niewydumane.
Prawda? Z jakimś ciekawym światłem złapanym, z dobrze ustawionym, dobrze skierowanym obiektywem. To jest chyba podstawowa sprawa, nie? Znaczy bardziej zaczynasz pracować obiektywem niż potem kadrować, prawda, i sobie nakładać te filtry, żeby to ładnie wyszło. Z dobrze złapaną ostrością. Myślę, że ta ostrość to jest to słowo, które bym chyba najbardziej lubił do opisu tego, co gdzieś tam przynajmniej próbujemy robić.
I pewnie to, co teraz obserwujemy, no to właśnie jest poszukiwanie
No tak, mi się wydaje, tak.
tego stylu.
Bo jego kryminały, znakomite zresztą, były bardzo silnie publicystyczne.
Dla nas ciekawsze jako dla autorów jest stawianie pytań niż dawanie odpowiedzi.
Moim zadaniem jest doprowadzenie do tego, żeby sprawiedliwości stało się zadość również, prawda? Nie tylko prokuratora zadaniem jest to, ale adwokata również, żeby człowiek został skazany tylko za to, czego się dopuścił.
Danie jakiejś odpowiedzi to jest postawienie kropki, z której już jakby dalej no nie bardzo jest gdzie iść.
Bardzo nam zależy również na empatii w stosunku do jeszcze jednej postaci, która jest bardzo często zaniedbywana w kryminale, czyli do ofiary.
O, trzy.
Teraz
Bardzo mi miło Państwa tutaj powitać.
Jestem w ogóle zachwycony tą lekkością jakby i przejrzystością <clears throat> waszego opisu rzeczywistości i w ogóle tym brakiem lęku przed władowaniem się na jakieś miny. Ta rzeczywistość jest opisywana w taki sposób, w sensie, że potraficie przemienić tę polską rzeczywistość, żeby ona nabrała jakby takiego dodatkowego cienia, odcienia. Czy myśleliście o tym w tej kategorii, a jeżeli tak, to kto z pisarzy polskiego kryminału jeszcze robi to, co wy? Niekoniecznie oczywiście aspirując do takiego szerszego opisu, ale chociażby właśnie oddając tę rzeczywistość tak jeden do jednego, w jakiś sposób ją właśnie przerabiając.
w jakimś sensie po prostu kryminał się do tego dobrze nadaje. Czy teraz chyba nie potrafię wyliczyć jakiejś takiej, nie wiem, listy autorów, którzy robią to najlepiej, ale gdzie nie przyłożysz oka, no to te polskie kryminały jak już się odetnie tą taką bardzo mainstreamową, powiedzmy bardzo popularną warstwę, to tam się zaczynają dziać rzeczy ciekawe i to od czasów człowieka, który polskiemu kryminałowi przywrócił, że tak powiem, może nie tyle szlachectwo, co jakby godność pokazywania się na salonach, czy od Marka Krajewskiego, zawsze jest taki, był nawet takie zjawisko, że były pewne obsadzone terytoria, prawda, że w tym towarzystwie mówiło się, tam, nie mogę obsadzić swojej akcji gdzieś tam, bo tam już pisze ktoś tam, prawda? No myśmy jakoś na to, nie wiedząc, że nie można, nie zwracali uwagi, ale te kryminały są silnie terytorialne, one są silnie miejskie, lokalne, historyczne.
Szuka się jakiegoś bardzo konkretnego, konkretnego aspektu, prawda, do którego można by następnie swoją historię przyłożyć. To jest, myślę, bardzo fajne i ciekawe.
Długo żeśmy szukali tego filtra dla tej właśnie takiej naszej polskiej codziennej rzeczywistości. No bo, no cóż, no, blokowiska, spreje, prawda, albo z drugiej strony, nie wiem, koń, krowa, droga na Ostrołękę. No co w tym jest takiego jakby, no, atrakcyjnego popkulturowo, prawda? My lubimy jakby tą...
No to samo, co w schodach przeciwpożarowych.
No dokładnie, tylko trzeba znaleźć ten filtr, prawda?
Właśnie.
I ten filtr się jakoś znalazł, mam wrażenie.
A co to jest za filtr właśnie? Bo on jest dość nieoczywisty u was. Jak byście go opisali?
Przede wszystkim właśnie trochę bez fajerwerków, w sensie takim, że to, co nas interesuje, to jest ta typowość. To, co mówiłam na początku, że staramy się pisać takie kryminały niewydumane. To może się czasem kojarzyć z czymś mało atrakcyjnym, w sensie, że to nie będą jakieś historie z fajerwerkami, tylko taka po prostu czasem smutna polska zbrodnia, która ze statystyk, jak się na nie popatrzy, no to wygląda bardzo, bardzo słabo, to znaczy alkohol, nóż, prawda, siekiera.
Siekiera. Mieliście plan założony, żeby w ten sposób to zrobić, żeby jakby napisać tę wielką polską powieść, ale właśnie w formie kryminału, takiej bardziej formie dostosowanej do obecnych czasów, czy to jakoś tak wyszło z racji, nie wiem, zawodu, wykształcenia? Nie, rozumiem, trochę przesadzam, ale z tym planem napisania wielkiej polskiej powieści, ale wam wyszła.
Natomiast... Aha. <laughs> Okej. Chcieliśmy pisać kryminały, tak. To wybór literatury gatunkowej był nieprzypadkowy. Natomiast chcieliśmy, żeby to były kryminały niewydumane, bo nas nie interesuje w pisaniu kryminałów ta sfera, że się tak wyrażę, zbrodni, że to jest nasz główny obszar zainteresowania. My lubimy o tym myśleć w ten sposób, że to nie jest tak, że nas fascynuje zbrodnia. Nas fascynuje człowiek, a o człowieku można bardzo dużo powiedzieć, jak się go postawi właśnie w takiej sytuacji spotkania z gwałtowną śmiercią, bo wtedy, to też taka metafora, której czasem używamy, kiedy się rozcina powłoki na przykład ciała, robiąc sekcję zwłok, to wtedy nagle ukazuje się to, co ukryte. To, jak ten organizm, na przykład społeczeństwo działa, można tam zajrzeć, pogrzebać. To nie zawsze jest ładne, co się tam zobaczy, ale to jest ciekawe, to jest to, co nas fascynuje i po to używamy tego gatunku kryminalnego, żeby właśnie te obłe czasem i takie gładkie, lśniące powłoki rozciąć i popatrzeć, pogrzebać Co jest w środku. I ten niewydumany kryminał był naszym celem, ale też kryminał sam w sobie jako gatunek to jest dla nas gatunek jednak literatury realistycznej. Jest taki mega zanurzony w konkrecie. Żeby rozwiązać zagadkę kryminalną, trzeba często mieć dużą wrażliwość na szczegóły, trzeba umieć interpretować, przechodzić od ogółu do konkretu, trzeba gdzieś tam właśnie łączyć fakty, czasem ze sobą głęboko niezwiązane. Ale tak dla nas ten gatunek przynajmniej powinien funkcjonować. To różnie z tym bywa, ale jednak dla nas jest to cały czas literatura realistyczna. No a żeby pisać literaturę realistyczną, trzeba się w tej rzeczywistości zanurzyć.
Bardzo nie chcieliśmy pisać o takim popkulturowym, uniwersalnym gdzieś, prawda? Czymś takim, takiej hiperprzestrzeni, wielkiego mrocznego miasta, w którym ciągle pada i jest mgła, prawda? Które równie dobrze może być Bostonem, Nowym Jorkiem, nie wiem, Dortmundem i Katowicami, prawda?
Ale jakoś dziwnie często jest to Los Angeles.
Prawda? Więc bo popkultura nas też przyzwyczaiła do takiej kalki, do takiej uniwersalnej opowieści, która po prostu jest do bólu, do bólu, do bólu zużyta i tak naprawdę właśnie, znaczy, okej, są geniusze, którzy z takiej opowieści potrafią wycisnąć rzeczy niezwykłe. Czasem ta konwencja też sprzyja, prawda, pokazaniu człowieka na takim tle i tak dalej. Natomiast nas bardzo interesowało takie zanurzenie w bardzo konkretnym miejscu. I wymyśliliśmy sobie tą formułę etno, nie na takiej zasadzie, żeby to było, nie wiem, atrakcyjne etnograficznie, prawda, czy żeby znaleźć sobie jakiś, nie wiem, kolorek, prawda, jakieś tło, tylko żeby się w bardzo konkretnym miejscu o bardzo konkretnych problemach zanurzyć, wychodząc z założenia, że miejsce, społeczność i to jej etniczne nacechowanie jest też w jakimś sensie istotnym elementem fabuły kryminalnej. Żeby rozwiązać zagadkę, trzeba zrozumieć miejsce, w którym się jest. Ci nasi śledczy są trochę w takiej sytuacji, w jakiej my jesteśmy, trafiając do miejsca, do którego się chcemy dobrać, i czytelnik, prawda? Czy oni najpierw muszą w to wejść, zrozumieć, co tam się w ogóle dzieje, na czym to polega, co tam się wydarza, ta dynamika, ta historia, która tam się kryje, rzeczy, o których się nie mówi, rzeczy, o których wszyscy wiedzą, ale nikt nie powie i tak dalej. Albo, nie wiem, specyfika języka na przykład, którym się tam posługuje, co ten język wyraża, czego nie potrafi wyrazić. Wtedy, kiedy się zaczyna to rozumieć, można dotrzeć do istoty tego, co się tak naprawdę wydarzyło w tej kryminalnej historii.
Kiedy według was to się zaczęło? Bo na przykład, nie wiem, Stephen King, jakby mam wrażenie, przełamał trochę Ten wydobył horror z tej właśnie niszy gatunkowej, wprowadzając go właśnie do, być może nie jest to wielka amerykańska powieść, ale do rzeczy, które już tam jakoś do niej pretendują. Ty, pamiętam, mówiłaś o milenium, tak? I moglibyście tutaj jakby skąd, częścią jakiego nurtu się <laughs> widzicie, co gdzieś tam was poprzedziło, skąd to wszystko?
Widać było po tym odbiorze, że ludzie jakoś to, w ludziach to jakoś właśnie bardzo zagrało, że to się podobało, że był taki bardzo głęboki respons do tego. I w Polsce mam wrażenie, że to tak po takiej pierwszej fali kryminału, powiedzmy, inteligenckiego, czyli takiego retro kryminału Marka Krajewskiego właśnie, tych klimatów, prawda? A potem gdzieś z kolei wzięła górę ta rozrywka. I to nie ma w tym nic złego, no bo po to jest popkultura też, no. Nie każda powieść kryminalna musi być jakimś, prawda, arcydziełem gatunku. A my się tutaj jakby no, troszeczkę w międzyczasie, prawda, zaczęliśmy bawić najpierw w retro, potem zaczęliśmy naszą serię etno. Więc to jest taki trochę właśnie pole minowe na tej prowincji, prawda? Jak tak samo w historia to też jest pole minowe, tam też możemy wdepnąć w każdej chwili w coś, co nam wybuchnie w twarz i no i właśnie w takiego trochę <laughs> sapera się musi ten nasz bohater kryminału często pobawić, żeby wyjść cało z tej przygody.
No właśnie tutaj muszę wam powiedzieć, że rzecz, która mnie chyba u was zachwyciła najbardziej, to było to, że wy jakoś strasznie bezpretensjonalnie i tak z dużym wdziękiem przechodzicie właśnie przez te wszystkie miny. Wam udało się coś absolutnie niesamowitego.
Większość z nas tego, co jest pomiędzy tymi biegunami, bardziej dotknęła niż tych biegunów.
Dla nas ciekawsze jako dla autorów jest stawianie pytań niż dawanie odpowiedzi, bo stawianie pytań otwiera ci drogę do wielu różnych punktów dojścia, a danie jakiejś odpowiedzi to jest postawienie kropki, z której już jakby dalej no nie bardzo jest gdzie iść. My nie chcemy, nie wiem, próbować sprawiać wrażenie, że my znamy odpowiedzi na te wszystkie pytania, prawda? My zapraszamy czytelnika do stawiania <laughs> tak, do stawiania pytań.
Jak Miłoszewski.
My chcemy się po prostu z czytelnikiem podzielić naszą jakąś taką właśnie, nie chcę powiedzieć frustracją, ale tym, że no okej, no świat jest skomplikowany, no nie da się czasem po prostu powiedzieć, o ci byli dobrzy, ci byli źli. Tak samo jest z tym sprawcą, prawda? Motywacje ludzi są przeróżne i sprowadzenie czasem tego do jakiegoś, nie wiem, jednego aspektu jest uproszczeniem. I myślę, że to stawianie pytań i Zapraszanie ludzi do tego, żeby sami sobie na nie odpowiadali. Być może odpowiedzą sobie w sposób zupełnie inny niż my założyliśmy. A tymczasem z jakiegoś powodu często w tych bańkach istnieje takie poczucie, że właśnie, że ludzie na prowincji są jacyś fundamentalnie inni, prawda? I że my też z jednej strony nie mamy prawa ich opisywać. No sorry, ale to jest właśnie taki trochę dylemat XIX-wiecznego etnologa, prawda? No i troszeczkę mnie to drażni takie, że z jednej strony nie wiem, trzeba tam żyć przez 40 lat, żeby móc opisywać tą rzeczywistość. Jeżeli tak by było, to literatura byłaby niemożliwa. Pisarze non-stop opisują coś, co nie jest ich codziennym doświadczeniem. I tak sobie to zaplanowaliśmy, żeby patrzeć na tą prowincję nie jak na jakiś właśnie, nie wiem, egzotyczny twór, że tam pojedziemy właśnie z tym perkalem i koralikami i będziemy, nie wiem, właśnie obserwować, jak ci ludzie tam żyją, prawda? I się albo nad nimi pochylać z troską, że mają tak ciężko i chcą się wyrwać, a nie mogą, albo z drugiej strony właśnie wzdychać sobie, że ojejku, jak tam właśnie się fantastycznie żyje blisko natury i te organiczne marchewki i tak dalej. Tylko po prostu to jest najnormalniejsze w świecie miejsce do życia, w którym żyje większość Polaków. To my jesteśmy mniejszością, która żyje w miastach i sobie, prawda, na temat tej prowincji czasem snuje jakieś niestworzone teorie.
Wiesz, no jestem z Radomia, <laughs> ale z drugiej strony mieszkam w Krakowie, wiesz, jakby.
Mnie bardzo zależy, żeby po prostu nie budować tego muru, że tu jest prowincja, tu jest wielkie miasto i to są jakieś dwie totalnie różne rzeczywistości.
Nie, jasne. Czy widzicie jakąś, nie wiem, czy wyobrażacie sobie taki, w jaki sposób można Polskę przerobić albo właśnie zafiltrować, żeby to było jednocześnie i nasze przekonujące, ale też, żeby miało jakiś ten taki, no, polor.
A może nie trzeba przerabiać tej rzeczywistości. I pewnie to, co teraz obserwujemy, no to właśnie jest poszukiwanie
No tak, mi się wydaje, tak.
tego stylu. Sami jesteśmy bardzo ciekawi, czy polski kryminał wypracuje jeden styl, czy to będzie X na przykład styli. No, szczerze mówiąc, obserwuję, nie wiem jeszcze. My sobie też szukamy dla siebie i jakoś tam jakoś to wychodzi, <laughs> prawda, w sensie takim, że nabiera to jakiś cech jakiegoś filtra. Ale myślę, że jest wiele, wiele sposobów. Można tę rzeczywistość próbować ugryźć z różnych stron.
To ja bym może spróbował pociągnąć tę metaforę, prawda, z jakimś ciekawym światłem złapanym, z dobrze ustawionym, dobrze skierowanym obiektywem. To jest chyba podstawowa sprawa, nie? Znaczy bardziej zaczynasz pracować obiektywem niż potem kadrować, prawda, i sobie nakładać te filtry, żeby to ładnie wyszło. Z dobrze złapaną ostrością. Myślę, że ta ostrość to jest to słowo, które bym chyba najbardziej lubił do opisu tego, co gdzieś tam przynajmniej próbujemy robić. I wtedy no, dostajesz zdjęcie, które jest jakoś prawdziwsze. Nie? Wiesz, to jest kilka kierunków, bo można jakby tak sobie spróbować na gorąco taką mapę i strategii autorskich narysować. No to tak, no można ją ciągnąć w taką stronę, żeby ta Polska zaczęła wyglądać tak jak, nie wiem, jak Wielki Świat na przykład. I to jest w ogóle Też nie chcę się, broń Boże, przedstawiać jako ktoś, kto się zna na nurtach literackich w popkulturze współczesnej, ale no nie wiem, jak się popatrzy na przykład na Young Adult, nie? No to to są narracje, które wręcz mają poprzez użycie języka, czy wręcz świadome przeniesienie do tego wielkiego świata, powiedzmy umownej Ameryki, tak budować rzeczywistość, dlatego że punktem odniesienia tego autora, autorki, czytelnika, czytelniczki jest właśnie tamten świat, nie? Dlatego, że całe imaginarium jest zbudowane właśnie na tej amerykańskiej popkulturze. Powiedziałeś ważną rzecz, czy masę ważnych rzeczy powiedziałeś oczywiście, ale to jedna z tych ważnych rzeczy, o której mi akurat chodzi, to jest mitologizacja.
Ty też.
Nie? Czy Ameryka stworzyła niesłychanie skuteczną mitologię samej siebie.
To jest trochę moja obsesja, przyznaję.
Tak, tak. I to jest, jakby każdy z nas dobrze wie, jak Ameryka wygląda, nawet jakby nigdy tam nie był. Co więcej, podejrzewam, że podróż do Ameryki może być źródłem wielu rozczarowań bolesnych, prawda? Bo jakby nie wszędzie są te schody przeciwpożarowe, a jak już są, to wszyscy tam do wycieczki stają, prawda, i się tłoczą, żeby zdjęcia zrobić, nie? Bo po prostu było silniejsze, bardziej przekonujące, bardziej nęcące, jak się, nie wiem, pokolenia w późnym PRL-u do czegoś miały odnosić, to odnosiły się do popkultury amerykańskiej, mimo tego, że ledwo miały z nią kontakt.
Reaganomatografia na tym to polegało, ale też było to i wcześniej, wiadomo, jakby ten cały sen lat 50., jakby to <laughs> wrzucanie tego jakby amerykańskiego no, sukcesu klasy średniej, czy to do, nie wiem, jak w Jetsonach do przeszłości, czy jak we Flintstonach jakby do przeszłości.
Prawda? No właśnie. Tak, tak, tak.
To prawda, jasne i pewnie.
I teraz jakby można by pewnie odnaleźć inne strategie, takie jak właśnie taki, nie wiem, weryzm, prawda, czy taka krytyka trochę odnosząca się do takiego polskiego kompleksu, że u nas to na pewno jest gorzej, źle i tak dalej. I w jakimś sensie Zygmunt Miłoszewski w pewnym momencie zaczął tak pisać, bo jego kryminały, znakomite zresztą, były bardzo silnie publicystyczne, prawda? To nie był detektyw, to był prokurator. Moim zadaniem jest doprowadzenie do tego, żeby sprawiedliwości stało się zadość również, prawda? Nie tylko prokuratora zadaniem jest to, ale adwokata również, żeby człowiek został skazany tylko za to, czego się dopuścił, a nie za to, co nam się wydaje, co byśmy mu najchętniej zrobili, prawda? Opinia publiczna ma ten. Wszyscy to czasem mamy, ja też to czasem mam, kiedy moim pierwszą reakcją, jak się dowiaduję o czymś, jest jakby takie wymyślanie skomplikowanych kar mutylacyjnych, prawda, dla człowieka, który coś zrobił, nie? Bardzo nam zależy również na empatii w stosunku do jeszcze jednej postaci, która jest bardzo często zaniedbywana w kryminale, czyli do ofiary. Bo zwróćmy uwagę, jak myślimy o kryminale, jak sobie wyobrażamy, o czym jest kryminał, to pierwsze słowo, jakie nam się przychodzi do głowy, to jest trup. Prawda? Jest sobie jakiś trup i następnie jest bohater, który ma złapać sprawcę, nie? Ale my mówimy o żywym człowieku, która całej jego historii, ten co się w dramacie.
Dawniej żywy.
No dobrze, niech wam będzie.
Byłem żywym człowieku.
Człowiekiem, który jeszcze do niedawna był żywy, tak?
To jest świetnie pokazane.